Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyznacz dziedzinę funkcji f określonej wzorem. Ok, no to mamy x, który jest w mianowniku. Z definicji ułamka wiemy, że mianownik nie może się równać 0, zatem założenie, że x kwadrat minus 3 nie może się równać 0. X kwadrat zatem nie może się równać 3. Pierwiastkujemy, a że mamy x kwadrat, no to będziemy mieć dwa wyniki. X nie może się równać 3, x nie może się równać minus pierwiastek z 3 i dziedzina funkcji to x należący do zbioru liczb rzeczywistych za wyjątkiem dwóch elementów, minus pierwiastek z 3 i pierwiastek 3. Podpunkt B dokładnie taki sam. Założenie x kwadrat plus 10 nie może się równać 0, x kwadrat nie może się równać minus 10. Jeżeli weźmiemy jakąkolwiek liczbę i damy ją do potęgi drugiej, to nigdy nie wyjdzie nam liczba ujemna, więc nigdy ten mianownik się nie wyzeruje. Zatem dziedzina funkcji to x należący do zbioru liczb rzeczywistych. Podpunkt C i tutaj mamy takiego miksa. Nie dość, że mamy x, który znajduje się w mianowniku, to jeszcze znajduje się pod pierwiastkiem. Czyli tutaj musimy mieć aż dwa założenia. Pierwszy jest taki, że 9 minus x musi być większe od 0. Już Wam tłumaczę dlaczego. Jeżeli chodzi o sam ułamek, czyli mianownik nie może się równać 0, to musimy tutaj wykluczyć 0. Natomiast jeżeli chodzi o pierwiastek stopnia drugiego, to on musi być większy lub równy 0, bo nie istnieje pierwiastek drugiego stopnia z liczby ujemnej. Ok, więc jak tam ma być większy lub równy 0, mianownik kasuje nam możliwość posiadania w mianowniku 0, no to zostaje nam tak. Natomiast u góry 2x plus 14, tam go nie ogranicza mianownik, czyli to mamy już większe lub równe 0. Tutaj x na drugą stronę. Gdy dzielimy na liczbę ujemną, to znak nam się odwraca. Hop. To teraz tutaj.
Dobra, oś. Mamy minus 7, mamy 9. X jest mniejsze od 9, x jest większe od minus 7, czyli dziedzina funkcji to x należący do przedziału od minus 7 do 9. To teraz tutaj. Bardzo podobnie, natomiast założenie tutaj. Nie mamy pierwiastka, więc x kwadrat minus 4x plus 4 nie może się równać 0, a x plus 2 musi być większe lub równe 0. Dobrze. To sobie złożymy do wzoru skróconego mnożenia. To jest nasze a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. No to musimy tu mieć a minus b. Będzie to pierwiastek z x kwadrat, czyli x, i pierwiastek z 4, czyli 2. Bierzemy to w nawias do potęgi drugiej, to się nie może równać 0. Pierwiastkujemy obie strony, czyli x minus 2 nie może się równać 0, czyli x nie może się równać 2. I tutaj x musi być większe lub równe od minus 2. Oś minus 2, 2. 2 nie może się równać. Tu ma być większe. Zatem dziedzina funkcji to będzie x należący do przedziału włącznie od minus 2 do dwójki, którą musimy wykluczyć, suma znowu od tej dwójki i teraz nam to już dąży do plus nieskończoności. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.